Cześć!
Cześć.
Tu Mariola w podróży.
Witamy Was w ostatni dzień 2014 roku i składamy życzenia Wam i sobie nawzajem
Zdrowie. Zdrowie najważniejsze. Zdrowie dużo, dużo, dużo. Życzymy Wam podróży małych i dużych. Życzymy Wam
dobrych relacji z rodziną i z najbliższymi,
samych takich życzliwych i inspirujących osób spotkanych na naszej drodze. <laughs> Życzymy Wam
czasu i siły, żebyście dużo czasu i dużo siły, abyście spełniali i determinacji, żebyście spełniali swoje pasje, swoje marzenia, swoje hobby, to co lubicie robić.
determinacji. Ja jeszcze bym chciała życzyć, żeby każdy miał odwagę, aby spróbować wyjść ze swojej strefy komfortu.
Oj, bardzo trudna rzecz, ale generalnie chodzi o to, żeby doceniać to, co się ma już teraz.
Tak, żeby wiedzieć, co jest w życiu tak naprawdę ważne. I żeby... No, nie, no dobra, po prostu wyjdźcie ze swojej strefy komfortu. <laughs>
Życzymy, żeby 2015 był jeszcze lepszy niż 2014, a dzisiejsza zabawa sylwestrowa, jak to lubi,
No niech będzie tak, szampańska, przespana, jak kto lubi, róbcie co chcecie, bawcie się dobrze.
nasza będzie pewnie przespana.
No pewnie tak, my jesteśmy takie <laughs> stare dziady. O 23 kryzys przyjdzie i pójdziemy spać. A poza tym w Wietnamie, jak się okazuje, bo już tutaj zrobiliśmy research, no za bardzo nie obchodzą tutaj tej imprezy, więc ja nie wiem, czy to jest takie, wiecie, zachodni style, czy po prostu w Wietnamie akurat się nie obchodzi Sylwestra.
Kto to wie. W każdym razie,
Bawcie się dobrze. Pa!
pa pa!